Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję. To wielki zaszczyt, że dzisiaj mamy możliwość bycia też nie tylko współgospodarzem tego wyjątkowego meczu. Bardzo dziękuję za to, że Grupa Silesia już jest któryś raz z nami. Wyjątkowa osoba dla Legii, ale też wyjątkowy człowiek sportu.
Jeszcze dośrodkowanie, wybija Kamphuis, będzie okazja dla Dudka i gol! Dariusz Dudek daje nadzieję warszawskiej. Totalne uderzenie.
Kawał dobrego. Wam dziękuję za to, że jesteście dzisiaj z nami. Tyle, zaczynamy, żeby nie przedłużać.
Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Życzę dobrego wieczoru, dobrej zabawy.
Dzisiaj jest głównie dzień poświęcony na networking, na poznawanie siebie nawzajem i na szukanie wspólnego biznesu.